Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Mam sekatory, mam perfumy i ściereczkę, a to oznacza, że w dzisiejszym wideo idziemy na różankę, obcinamy róże. Jak ciąć róże okrywowe, rabatowe oraz pnące? O tym w dzisiejszym wideo zapraszam serdecznie. Róże to rośliny przepiękne i oczywiście jakieś pojedyncze egzemplarze w moim ogrodzie się znajdowały, natomiast różankę mam od 3 lat i w dzisiejszym wideo właśnie za chwileczkę pójdziemy na moją różankę i pokażę Wam, w jaki sposób ja obcinam. Zobaczymy w ogóle, w jakim stanie są moje róże. Przypomnę, że luty nie był łaskawym miesiącem, wydawało się, że będzie pięknie wiosennie, ale zima przyszła, było u mnie minus 19, więc dość dużo. Jak te róże wyglądają po takim przymrozku, jak je będę cięła, no nic. Idziemy podczas obcinania, jeszcze Wam parę słów o tym powiem. Róże możemy podzielić na trzy grupy. Róże okrywowe, czyli te najniższe, róże rabatowe, czyli takie o pokroju strzelistym oraz róże pnące. Wszystkie te trzy grupy znajdują się na mojej różance. W tym momencie przejdziemy do najniższej grupy róż, czyli róże okrywowe. A ważną rzeczą jest to, żeby sekator między cięciem jednej a drugiej rośliny został zdezynfekowany. Więc jeżeli macie jakieś perfumki, które Wam się nie do końca podobają, czy też po prostu macie ich z nadwyżką, możecie użyć te perfumy jako właśnie taki odkażacz. Tutaj, słuchajcie, mamy różę. Różę, która jest pełna, pełna kolców. Naprawdę ma ich sporo i jest to róża okrywowa Rody. Ja ją będę cięła bardzo niziutko. Mogę Wam powiedzieć, że bardzo pięknie tutaj przezimowała mi, mimo tego, że właśnie było minus 19. Ja, słuchajcie, tnę ją niziutko, z tego względu, że zobaczcie, ona miała <laughs> podcięte pędy, bo bardzo mi tutaj wychodziła. Nie wiem, czy nie będzie tak, że ja po prostu tą różę przesadzę w inne miejsce. Natomiast tak czy inaczej przyciąć ją trzeba. Więc tutaj sobie przycinam bardzo niziutko to, co jest takie dość... Ojej, ja się ciągnął. No, tego nie łap, uciekaj. Jeżeli są pędy chore, takie, które gdzieś się krzyżują, wtedy je, słuchajcie, wycinamy. Pęd, który jest chory, to samo, wycinamy. Nie mamy co tutaj oszczędzać tego krzewu. Róża bardzo dobrze znosi cięcie, więc nie będzie to dla niej problemem, żeby wybiła nowe pąki. Tutaj mamy akurat pęd, który trze o drugi pęd, więc będę je skracała.
Tego sobie wytnę. Tutaj zobaczcie, są pąki, więc ja tutaj tak króciutko nad tym pąkiem sobie obetnę. I tutaj sobie obetnę tak też krótko. Tutaj możecie zobaczyć, że mamy pąk, więc wycinam sobie około tam pół centymetra nad tym pąkiem. Powiem Wam, że ta róża naprawdę ma tak dużo kolców, że aż ciężko wyciągnąć obcięte pędy stąd. Tutaj sobie przytnę, bo jakieś są zmiany. Zobaczcie, też Wam pokażę, jak się uda. Tutaj mamy różne takie zmiany. Jak mamy zmiany na pędach, to tak samo je lepiej przyciąć. Róże okrywowe są idealne na wszelkie murki, na jakieś takie skarpy. One będą bardzo ładnie wyglądały. Natomiast u mnie w ogrodzie sprawiają mi, nie powiem, troszeczkę taki niesmak. One wychodzą mi tutaj na trawę i jest to kłopotliwe podczas koszenia. Jak gdzieś coś tam, słuchajcie, wyrośnie jakiś chwaścior, to też jest ciężko, przynajmniej z tej odmiany, cokolwiek wyrwać. Ona jest tak pokryta kolcami, że coś strasznego. Ja wiem, że róże mają kolce, ale tato już ich ma naprawdę dość dużo. Dlatego na wszelkich jakichś takich skarpach czy murkach róże okrywowe będą wyglądały pięknie. Ja nie do końca jestem zadowolona z wyglądu właśnie tych róż, zwłaszcza jak tutaj mam, no być może za blisko posadzone. Ale z tymi różami okrywowymi będę robiła chyba, słuchajcie, przemeblowanie, bo nie do końca mi pasują, jak wyglądają. No i tutaj tak samo sobie ścinam króciusieńko, pęd po pędzie. Miałam się, słuchajcie, obkupić. Miałam sobie kupić rękawice specjalne, ale do tego nie doszło, więc tnę w normalnych. <laughs> Oczywiście ubierzcie się tak, żebyście nie musieli potem płakać, bo róże bez żadnego problemu potrafią przeciąć kurtkę, jakieś tam, słuchajcie, ubrania pozaciągać, więc trzeba tutaj brać pod uwagę, że ubrania mogą się zniszczyć, zwłaszcza przy takich egzemplarzach jak ten. I to jest, słuchajcie, róża, która nie do końca jest przeze mnie lubiana. Więc może być tak, że w tym momencie pokazuję Wam, jak ją tnę, ale czy ona będzie w tym sezonie, to jest już mi ciężko powiedzieć, bo może ją zastąpić inna.
<laughs> Pewnie też tak macie, że kupicie coś, bo wydaje się, że ładnie wygląda, zwłaszcza jeżeli chodzi o róże. Natomiast potem sezon pokazuje zupełnie co innego. O ile róże okrywowe nie do końca skradły moje serce, to róże rabatowe jak najbardziej. Tych róż jest najwięcej na mojej różance. Staram się, żeby były pełne, ale też niekoniecznie. Jak wybierałam swoje odmiany, to zwracałam uwagę na dwie rzeczy. Żeby były odporne, choć wiemy, że nie do końca się to sprawdza, <laughs> bo tak jak mówię, w każdym ogrodzie te rośliny te same będą się zachowywały inaczej. I kolejnym czynnikiem, którym się tutaj kierowałam, to zapach. Więc mam róże, które przepięknie pachną i właśnie ten zapach róż, jak i ich wygląd jest dla mnie bardzo istotny. Sekator odkażony. Zobaczcie, tutaj widzimy, że jest zmiana na pędzie. Tutaj zobaczcie, to co przycięłam w zeszłym roku, przemarzło. Tamta zima też, słuchajcie, była dość ostra dla róż, ale róża sobie o tyle poradziła, że wypuściła nowe pędy. Ten cały pęd, widzę, że on jest aż tutaj schorowany, więc ja go, słuchajcie, sobie niziutko przytnę. Ten sobie przytnę na tej wysokości. Tutaj też jest jakieś choróbsko, więc też niziutko ścinam. No i oczywiście ten, który tutaj mi padł, pęd, tak, że będzie wycięty. On widzę, że sobie tutaj jest żywy, że tak powiem, na samym dole, ale odcinamy oczywiście to, co jest schorowane. Kilka róż ściętych, natomiast jeszcze chcę Wam takie dać tutaj podsumowanie, żebyście wiedzieli, jakimi zasadami ja w swoim ogrodzie się kieruję. Pierwszą rzeczą to oczywiście są wycinanie tych pędów, które są chore, które gdzieś tam jeden drugiego ociera i wtedy choróbsko przy różach faktycznie na tych pędach się będzie pojawiało. Kolejnymi pędami, które wycinam, to są takie, słuchajcie, cieniuśkie, z których tak naprawdę nic nie będzie. Róża będzie dawała siłę w te pędy, natomiast nie do końca one nam zakwitną, dlatego ja je będę usuwała. Kolejną rzeczą, o której trzeba pamiętać, to liście. Z grubsza liście, słuchajcie, zbieram. U mnie są zrębki i nie do końca wyzbieram co do jednego liścia. Natomiast jeżeli macie rabaty wyściółkowane na przykład tylko kompostem, no to tutaj oczywiście proponuję co do listeczka wyzbierać. U mnie jest to troszeczkę bardziej skomplikowane, <laughs> ponieważ rabaty mamy pokryte zrębkami. Te zrębki pięknie się tutaj niby ubiły. Ja, tak jak mówię, co z grubsza wybiorę.
Więc wycinamy, słuchajcie, to co jest chore, to co się krzyżuje, to co jest cieniutkie i wybieramy liście z rabat. Jak możecie zobaczyć, tutaj też jest Swin of Quiden i tu jest odmiana, która liści wszystkich nie zgubiła, więc ja tak będę ostrożnie cięła, co by tych liści ta róża nie pogubiła i żebym po prostu miała mniej zbierania. Kolejną rzeczą, o której chcę Wam powiedzieć, to to, że możecie cięciem nadać wysokość danej róży. I teraz tak, oczywiście jeżeli są pędy przemarznięte, no to tniemy niziutko. Natomiast jeżeli chcielibyście, żeby Wasza róża była wyższa, to takie rabatowe róże możecie ciąć nawet na wysokości 40 cm. U mnie ta róża, zobaczcie, nie ma żadnych roślin przed sobą, więc nie będę jej cięła na tak wysokiej wysokości. <laughs> Natomiast troszeczkę zejdę niżej ze względu na to właśnie, żeby ta róża, ona po prostu dla mnie nie musi być wysoka. Ona bardzo mnie cieszy i jak jest od samego dołu pokryta liśćmi, więc będę tak cięła, żeby właśnie w ten sposób moja róża wyglądała. Tutaj są róże, które mają więcej niż 3 lata. To były róże pierwsze, które w przedogródku posadziłam. Jest to Chopin, odmiana. I tą różę będę cięła tak mniej więcej na 30 centymetrów. Róże pnące mają to do siebie, że mogą być bardzo, ale to bardzo obficie obsypane kwiatami. Ale oczywiście to zależy od tego, w jaki sposób taką różę poprowadzimy. Kolejna grupa róż to róże pnące. Tych róż nie mam za dużo w moim ogrodzie. 4 sztuki chyba. Zobaczcie, to jest róża, która 3 lata rośnie, ale ona nie ma podpory. I to już jest ostatni rok, gdzie ta róża podpory tej nie ma. Ja oczywiście gdzieś tam podwiązywałam do płotu, natomiast chyba trzeba coś tutaj wykombinować. Chciałabym też tak, żeby ta róża była jak najbardziej rozłożona wachlarzowo. I teraz Wam pokażę.
Na przykładzie takiego pędu. Zobaczcie, tutaj jest pęd, ja go oczywiście będę musiała usunąć, bo on mi idzie w ogóle nie w tym kierunku, co trzeba, ale będzie to bardzo idealny model. <laughs> Tutaj mamy, zobaczcie, pąki. Jeżeli taki pęd weźmiemy na poziomo, to z tych wszystkich pąków będą kwiaty. I to jest właśnie sekret prowadzenia róż pnących. Róże pnące nie mogą być skierowane ku górze, ponieważ tylko i wyłącznie na górze będą kwiaty. Więc jeżeli weźmiecie taki pęd, ukierujecie, przyczepicie na rabacie właśnie, żeby on szedł poziomo, to to wszystko będzie obsypane kwiatami. Ja niestety z bólem serducha, ale muszę kilka pędów, tych, które są już mocno zdrewniałe i kierują się w stronę rabaty, będę musiała usunąć. Natomiast co będę usuwała dalej? Te pędy, które widzę, że są przemarznięte, te, które gdzieś tam jakieś mają chorobowe zmiany. I oczywiście będę je skracała od góry, żeby ten pęd już dalej nie szedł. Ja sobie tutaj go będę chciała ukształtować dalej. Usuwam pędy te, które, no niestety, tak jak mówię, kierują się w stronę rabaty, a takie pędy no nie będę mogła tutaj przyczepić. Oczywiście możemy je przyczepiać do kijków, żeby pięknie też wyglądały. Natomiast nie wszystkie do tego będą mi się tutaj nadawały. No jednak tutaj będę wchodziła z pieleniem, wyrywanie chwaściorów co roku się odbywa, więc nie chciałabym, żeby ta róża aż tak bardzo była na rabacie. Dla tej róży jest przeznaczony płot i powiedzmy tego się będę trzymała. Bardzo fajnie widać, zobaczcie, ten pęd był poziomo przyłapany, żeby był poziomo i zobaczcie, że z tych oczek wszędzie wyszły pędy i te pędy były pełne kwiatów. Ja teraz zostawiam tutaj pierwsze, drugie oczko, w zależności jak mi to tutaj będzie wychodziło i będę, słuchajcie, każdy taki właśnie cięła. Tak wygląda róża po pierwszym przycięciu. Zobaczymy, co jeszcze zima nam przyniesie, bo może się okazać tak, że gdzieś coś jeszcze tam, słuchajcie, przemarznie. Jeszcze przejdę i pokażę Wam, bo tutaj mam pędy, 4 pędy, które również będę do płotu mocowała. Zobaczcie, i tak samo ten i ten. Więc mam nadzieję, że <laughs> taki pomysł przyczepiania do tego płotu sprawdzi się, bo póki co pielęgnacja jest w porządku, ale można powiedzieć, że to jeszcze jest młody krzew. I zobaczcie jeszcze w przybliżeniu taki pęd, który ma Poziome ustawienie, z każdego tego pąka wyjdą kwiaty. No i to jest właśnie piękne, że wystarczy prawidłowo taką różę pnącą poprowadzić, a kwiatów będzie zatrzęsienie, będzie co, słuchajcie, ogławiać. Ta róża akurat ma fajny przyrost, jak na różę pnącą. Zobaczcie, jak daleko poprowadzone są jej pędy. Pamiętajcie, aby takie liście, jak i pędy ściętych róż nie trafiły na kompostownik, ponieważ tam są przeróżne choroby, a nam tego nie trzeba. Dodatkowo takie pędy bardzo źle się kompostują, więc po prostu nie warto. Póki co bałagan jest coraz większy, ale idzie to ku dobremu. Mam nadzieję, że to dzisiejsze wideo spodobało Wam się, a zasady, którymi kieruję się w moim ogrodzie i tnę róże, będą dla Was pomocne. Dziękuję serdecznie za Waszą obecność. Oczywiście zachęcam do komentarzy, do subskrypcji kanału Ogrodowe Skarby, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście udostępnienia także są mile widziane. Dzięki temu kanał będzie mógł się dalej rozwijać. Dziękuję bardzo i widzimy się już niedługo w kolejnym wideo. Do zobaczenia!